Kumpel, widzisz tego X-Raya za prawie cztery tysiące złotych? Może być twój. Tak samo jak ten bajonet za prawie dwa i pół koła. Przyda ci się kod fijako, który daje ci cztery złote na start i aż dwadzieścia procent bonusu do depozytu. Więcej info już za chwilę. Siema przyjacielu, witam cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj na Casehugu się znajdujemy. Na Casehugu, który najpierw oddawał, potem coś się spierdzieliło i delikatnie rzecz ujmując mocno zabrał. Dzisiaj w Kiermanie dwadzieścia dziewięć koła i mam nadzieję, że to będzie dzień, kiedy y, odkujemy się. Odkujemy się za dzień wczorajszy, no w którym, spoiler, ale delikatnie rzecz ujmując nie poszło. Obczaj sobie wcześniejszy film, jak chcesz popatrzeć na dramat ludzki. cztery tysiące złotych z Demolition Joker Case y, i na samym starcie dostajemy Cyber Security, czyli mocne gówno za czterysta złotych. Mega się cieszę, mega się cieszę, że otworzyłem skrzynię za cztery tysiące i dostałem um, no teraz guta za tysiaka. Wcześniej było jeszcze lepiej. Ostatni raz otwierałem tą skrzynię. Szczerze myślałem, że ona da coś ciekawego. No i gówno. Znowu Cyber Security. To jest w ogóle... Aha, okej, teraz czaję, o co chodzi. Czyli tu jest prze- pięć przedmiotów. Okej, i mamy w co piątym przedmiocie, w sensie w co piątej skrzyni powinno być A W P Prince. Otworzymy pięć. Otworzymy pięć, niech tutaj statystyce stanie się zadość. No dobra, dało Prince'a, więc już nic nie mogę powiedzieć. piętnaście tysięcy złotych, jesteśmy na plus. Nie wiem, jakim cudem ten Prince poleciał, ale poleciał. dwadzieścia procent na niego było, więc dosyć ciekawa skrzynka. Przyznam szczerze, nie spodziewałem się, że takowa tutaj będzie, ale idę na batelki, bo jednak batelki to jest to, co lubimy najbardziej. Kliknę sobie Jokera, bo Jokera lubię fest i walniemy sobie tutaj coś ciekawego, tak? Wręcz by się chciał powiedzieć coś ambitnego, ale z tą ambicją może być w moim przypadku ciężko. Taxi Joker dziesięć procent. Stój, co jak ci powiem, że możesz w prosty sposób ze stówki mieć sto trzydzieści pięć, z tysiąca tysiąc trzysta pięćdziesiąt. Innymi słowy trzydzieści pięć procent więcej. Wchodzisz sobie na Pirate Swap, czyli na stronę do wymieniania skinów z gigantycznym bankiem przedmiotów. I jak widzisz, nie kłamałem, trzydzieści pięć procent bonus do depozytu. A to jeżeli wejdziesz sobie tutaj i wpiszesz kodzik fijako. Co więcej, mogę się tutaj pozbyć wielu śmieciowych przedmiotów z mojego eku na rzecz jednego ładnego. Strona kompletnie nie ogarnia naklejek, w związku z czym crafty nie są wliczane. Zapraszam cię bardzo serdecznie na Pirate Swap z kodem oczywiście fijako. Weźmy sobie Nightmara, weźmy sobie Titana. No, wyszpącimy, muszę przyznać coś ciekawego, jak to i tak dalej pójdzie, bo muszę przyznać, że skrzynie, które tu wybieram, są niezwykle ciekawe. No kurde, już się nie mogę doczekać, aż sobie tutaj odpalę tego shita. Pewnie mi poleci znowu coś niesamowicie kiepskiego, ale dobra, siedemnaście tysięcy złotych. Szczerze liczę, że kliknę na trzy osoby. Ja ostatnio chyba na Underze cykałem, nie? Czy na klasyku? Czekajcie, na Underze czy na klasyku? Kurde, zarąbiste pytanie. Chyba na Underze, bo mi się wydaje, że dobrze trafiałem. Takie mam małe wrażenie. Czekajcie, aż sobie wezmę i cofnę, zobaczę. No właśnie, na Underze grałem. Dobra, no to lecimy na Underze. Miejmy nadzieję, że passa zostanie przełamana. Miejmy nadzieję, że z tej batli za siedemnaście tysięcy złotych, prawie osiemnaście, gdzie umówmy się do trafienia dużo ciekawych przedmiotów, trafimy yy, kiepsko, bo to jest oczywiście underdog, czyli tryb, na którym zwycięża ten, kto trafia najmniej. I za sprawą pierwszej skrzyni realizuje to całkowicie nie najgorzej. Muszę przyznać, że oponent tutaj z Butterflyem za siedem tysięcy sto optymistycznie nastraja mnie na resztę tej batli, zważywszy, że trafił Hellfire'a za dwa tysiące. No dobra, ja tutaj z dropami o łącznej wartości około czterech tysięcy złotych właśnie. Nope musi wylecieć z Royalem i to też się dzieje w tym momencie. Do trafienia Meduza za czternaście koła. No kulminty, nie ma dramatu, dziesięć tysięcy złotych, wychodzimy na prowadzenie, prowadzenie nie byle jakie, sześć tysięcy złotych, jeszcze Royal dorzucony od Nope'a, idealnie, no bo on tutaj był bliżej, to jest co prawda najgorsza skrzynia ze wszystkich.
Silk Tiger za dwa tysiące? dwa tysiące sto. No dobra, no tej szału nie ma, liczyłem, że jak już Royal to będzie coś potężniejszego. Teraz Twilight Galaxy u mnie za aż pięć tysięcy złotych i to patrzcie, bez żadnego Royala. Więc to mówi się trudno. Skeleton, dosyć ciekawy u Nope'a. Czy bot Buła jeszcze tutaj by z czymś wyleciał? No wypadałoby, kurde blaszka, żeby tak poleciał. Tutaj mu na przykład taki e, M dziewięć Slotter, jak najbardziej byłoby miło. Takie Crimson Kimono, dwa Royale dla naszych oponentów. Chyba w tym momencie już można pisać G G na czacie, bo to będzie battle dla nas, tak mi się też wydaje. Ładny karambit i ładna M dziewięć leci dla naszych oponentów. Mamy naprawdę mocną przewagę. Wypadałoby tego nie spierdzielić. I mamy to, mamy to, udało się już w pierwszej batelce pięćdziesiąt siedem tysięcy zainkasować bardzo dobrze. O to chodziło, o to chodziło, no żeby nie było. Na ostatnim filmie, no tam kurde był potężny los, nie? Nie pamiętam ile, ale no chyba sześćdziesiąt koła tam poszło, więc trzeba się cieszyć, że odkuliśmy się to jak należy. Ładne przedmioty trafione, no batelka za osiemnaście tysięcy złotych, oddająca pięćdziesiąt siedem tysięcy, no to jest nie byle co. No trzeba mieć umiejętności, by coś takiego stworzyć, więc łapkę w górę koniecznie zostaw. Pamiętaj, przyjacielu, że jak chcesz dać szansę swojemu szczęściu, to klikasz sobie tutaj w plusik, wybierasz spośród licznych metod płatności, wśród których PaySave, krypto, skiny, bliki, et cetera. No i wpisujesz oczywiście kodzik fijako, który daje ci cztery złote na start. Jeżeli nie chcesz nic płacać, stary, ja to w stu procentach rozumiem, naprawdę. Tu jest większa szansa, że stracisz. Tutaj naprawdę jedna na bardzo wiele osób wychodzi jakkolwiek z uśmiechem na twarzy. Większość osób tu przegrywa. No trzeba sobie z tego niestety zdać sprawę. Takie są brutalne fakty, więc jak nie chcesz nic wpłacać, w pełni rozumiem, ale i tak se kodu fijako użyj, bo cztery złote na start dostaniesz, z jakiegoś tam skinka trafisz, wypłacisz, wszyscy będą zadowoleni, tak? A jeżeli już yy, chcesz płacić, bo podjąłeś taką decyzję, spoko, dostaniesz z moim kodem dwadzieścia procent więcej, więc przykładowo chciałeś sobie wpłacić tysiaka, otrzymasz tysiąc dwieście, tak? Chciałeś sobie wpłacić dwie stówy, no to kurde sobie liczy dostaniesz, dwieście czterdzieści dostaniesz, nie? Także nie ma lipy, otworzymy sobie Snake'a, tym razem normalnie, bo cały czas na Jokerze tu walę, nie gadaj. Nie, no wiedziałem, że to się przetoczy, nie, no wiedziałem, coś tak czułem, że o tego milimetra za dużo po prostu, no nie? Coś wiedziałem, że idzie pozytywnie, ale no nie nazbyt pozytywnie i o tego milimetra się kuźwa musi przetoczyć i ta pierdzielona emeczka temu kołu musi wpadno, wpaść. Ej, no w sumie jesteśmy na plus. Trzeba sobie tutaj uświadomić, że nie gramy tutaj na Jokerach, w sensie, że Jokerów teraz nie otwieramy. W związku z powyższym taki Print Stream, no dobra, może nie ten Print Stream, ale ten kałach, co przed chwilą poleciał, to jest całkowicie przyzwoity drop, tak? To z takich rzeczy się trzeba cieszyć, nie? No z takich digli nie należy się cieszyć, no bo one tutaj jakby na to nie patrzeć, trzy stówy w dupę nam dostarczają Frontside Misty za dwieście złotych. No mówi się trudno, idzie się dalej. Pamiętaj, przyjacielu, w ogóle, że CaseHack jest oczywiście stroną tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. No nie masz osiemnastki, grać tutaj nie możesz, tak? Więc myślę, że to jest oczywiste, myślę, że to jest proste. Skrzynię Kingdom sobie otworzymy. Aha, no skrzynię Kingdom nas nie stać na Jokerze. No to jak nie na Jokerze, to ja nie zamierzam tego otwierać. Weźmiemy sobie zatem skrzynię A F K. Skrzynia A F K, yy, no dobra, dwa i pół tysiąca. Zobaczmy. Tak się składa, że stać na je-, nas na jedno takowe otwarcie.
Więc już chciałem powiedzieć, że lepiej, żeby ta skrzynia się postarała, no ale niestety się nie postarała, więc dosyć wymownie. No cóż, trzeba coś sprzedać, trzeba coś sprzedać, a że dzisiaj trochę potrafialiśmy, to mamy w czym wybierać, tak? Proszę Państwa, e, może opierdzielimy sobie tutaj takiego, takiego, takiego butterfly'a, bo czemu by też nie. Dorzucimy te rękawice, w sensie właściwie się ich pozbędziemy, więc tak jakby je odrzuciłem bardziej. No i możemy sobie teraz zwrócić na Case Battle. Na Case Battle, na którym bym se chętnie walnął jakąś battle dwa na dwa, bo jednak w pojedynkę wygraliśmy, ale to nie oznacza, że nie możemy wygrać trzy na dwa na dwa, tak? Jest jakaś logika? No na pewno jakaś jest, tak? Weźmiemy sobie tą skrzyneczkę, teraz weźmiemy sobie mniej skrzyneczek, ale treściwych, tak? Ale naprawdę potężnych i szczerze mam wrażenie, że pójdziemy za ciosem. Tak, tak mi się właśnie wydaje, że w tym momencie stworzę kolejną batelkę na, no, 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 tylko jestem Galaxy Joker. No dobra, tak zakończmy to może. A nie, nie styknie, uuu, nie styknie fundusza. No to czekajcie, to zrobimy sobie inaczej. Tak czy siak będzie to batelka znowu na underdogu. Ja wiem, że przed chwilą zgarnąłem underdoga, ale no nikt nie zabroni zgarnąć go raz jeszcze, tak? Wak, wak, atak, wak, atak, niech będzie. O, Chinatown, ja tą skrzyneczkę to ja bardzo lubię. W szczególności lubiałem ją dawniej, bo teraz szczerze dawno jej nie widziałem na własne oczy, więc dosyć y, może być ciekawie. Proszę Państwa, mamy sześć skrzyneczek, więc wydaje się, że bita, że bida. Ha, no ale to jest batla za dwadzieścia cztery tysiące, przyjacielu. Czemu ja w ogóle dołączyłem od razu do T T? Ja zazwyczaj wybieram C T, więc jak mi nie pójdzie, to będę zwalał na to, że właśnie dołączyłem do T T, miałem iść do C T. No dobra, na początku nie jest źle, leci Royal dla naszych oponentów. Jest to underdog, czyli przypominam, kto najmniej ten zgarnia wszystko. I na chwilę obecną nawet nam się to udaje. Nie jest to przewaga kosmiczna, ale osiem tysięcy zawsze miło mieć przewagi. No ta skrzynia totalne gówno, żałuję, że ją dodałem, nigdy więcej tego błędu popełnić nie zamierzam. Tym razem ja trafiam Royal, ale na szczęście oponent nie pozostaje dłużny i mam nadzieję, że Crimson Kimono polecą dla oponenta, nie polecą dla oponenta, nie polecą też dla mnie, musimy się z permintami zadowolić. I tak na dobrą sprawę teraz ten Karambit Lord trochę przerażający, no ale dobra, mamy jeszcze trzy tysiące przewagi. Co prawda przewaga topnieje, ale jeszcze się utrzymuje. Ostatnia skrzynia, fenomenalnych dropów tu nie było, ale być może... O nie, ten talon może przekreślić nasze szanse. Nie wierzę. Co za pieprzone gówno, że w ostatniej skrzyni to musiało polecieć, no. Ale szczerze, nie jestem z siebie dumny, jak chodzi o stworzenie tej skrzyni, albowiem, no, siedem tysięcy plus niby przeciwnicy wychodzą, każdy z przeciwników ma siedem tysięcy plus w Kiermanie, no ale z drugiej strony, ni to emocjonujące, ni to fenomenalnych dropów nie dało. Mm, no myślę, że stać mnie na więcej, tak? I myślę, że stać też na coś skrzynię Lord, żeby tutaj jeszcze dupnąć, tak? Taką meduską, takim lorem. No albo też takim Bowie Knife'em lorem. Yy, chociaż w sumie chciałem lora, to mam lora, nie? W sumie jestem na plus tego, więc powinienem się cieszyć, ale jakoś tak, no cóż. Wypadałoby coś ambitniejszego tutaj jeszcze dupnąć, tak? Weźmiemy sobie skrzynię Arabesk za tysiąc sto złotych i to tysiąc sto złotych bez żadnego jokera. No jakże do tego Oula było blisko, ale z racji, że szansa na niego zero przecinek cztery procent, no spodziewałem się, że może to być ciężkie, tak? Daj tego bagneta. No i da tą obrzyganą A W P Wildfire. Szczerze, mam to w dupie. Nie chce mi się dalej otwierać. Dzięki za oglądanie do końca. Pamiętajcie, by kodu fijako użyć, że trwają aktualnie aż cztery rozdania. Nie ma lipy, nie ma wiochy, wystarczy, że sobie załadujesz tutaj z kodem fijako szesnaście pięćdziesiąt, a no to nawet w dwóch rozdaniach bierzesz udział, a trzynaście złotych to już w jednym rozdaniu bierzesz udział. Jak wpłacisz cztery dychy, bierzesz udział we wszystkich czterech, a są one nie byle jakie. Pamiętaj o tym i pamiętaj, żeby łapkę w górę zostawić. Trzymaj się, strzała!